Witamy Was serdecznie w rezerwacie BoBermanów. Dziś widzimy, że nasze BoBermany pierwszy raz w tym roku dokonują tak zwanego coolingu na trawingu. Oznacza to, że zarówno wersja wiejska, jak i wersja miejska leżą na trawie, która zazieleniła się z powodu wiosny, która została znaleziona nieopodal piłki władzy. Widzimy tutaj, że wersja miejska BoBermana odrzuciła chyżo swe kółka i postanowiła spokojnie wylegiwać się na zielonym dywanie zwanym trawą. Wersja wiejska natomiast postanowiła w końcu dopaść piłkę władzy. Przypomnijmy, że niedawno jeden z nich dokonał aktu spożycia najdroższej piłki w historii. Już dziś wieczorem o 20 nasze BoBermany zamienią się w zające i króliki i będą zapraszać Was do tego, byście wzięli udział w akcji Ciastki Agenta Wontrobjanki. Jak co roku będzie pysznie i wesoło. My zaś regularnie dalej będziemy informować Was, co u naszych BoBermanów.